Jest za 15 dziewiętnasta. Jeszcze jak widzicie jest widno. Nie wiem, o której w Polsce jest ciemno. Napiszcie mi to w komentarzach. Tu znowuż słonko dzisiaj dopiero wstało, raczej dopiero już zaczyna wstawać koło 7:30, bo wcześniej wstawało tak koło 8, później za 15 ósma. No tak na początku ciężko było mi się do tego przyzwyczaić. Nie mogłam uwierzyć, że tak ciemno, a jest godzina 8. Idziemy na spacerek.
O, słonko się tam.
To słonko? Czekaj, na pewno słonko czy to księżyc?
Tak, tu.
Chyba księżyc.
To ty on krywa.
No to za chmurkami jest. Słuchajcie, ostatnie problemy, jakie miałam z turmą, co wszystko sprawdziłam. Okazało się to tak mylące, jednak to gaz. Dzisiaj wymieniłam butlę. Teraz uruchomiłam, nic nie wyłączyło się. Zobaczymy, jak wrócę ze spacerku, czy już woda będzie nagrzana. Po prostu te butle tu w Hiszpanii, którą ja mam, jest tak ciężka, że po prostu ona jest myląca. Ja jak ostatnio, jak miałam te problemy, co chciałam się wykąpać, prysznic, to sprawdzałam tą butlę pod względem wagi i taka była ciężka, że wydawało mi się, że jest jeszcze pół zbiornika. Ale dzisiaj jak ją oddawałam, mimo tego, że mam propan i już kuchenka nie działała, lodówka na tym nie działała, to po prostu coś na dnie było, ale nie wiem co. Więc może napiszcie mi w komentarzach, co może być w propanie na dnie. Czy butla powinna być całkowicie pusta, bo z tego co kojarzę, to propan butan ma te problemy, że zostaje butan, jak jest chłodno. O, idę nawet o takiej godzinie fajnej. A widzę normalnie tutaj często
O, chodzi na chłonko jeszcze bliżej.
to jest księżyc, Amelka.
Wszędzie się jeszcze troszkę.
No. Często zauważyłam, że jest pełno nietoperzy. Szkoda, że one tak szybko latają i nie można ich uchwycić, bo chętnie, chętnie bym to zrobiła. Gdyby może więcej ich było naraz, to może by mi się udało. Lampy się zapalają. No nie złapię tych nietoperzy, szkoda.
Żebym potrafiła się porozumieć, to pewnie zapytałabym się, gdzie one w ogóle nocują. To chętnie bym wtedy... Tam gdzieś w oddali widać jakiś... I zobaczyłabym, jak wylatują z tej groty, czy z tej siedziby swojej.
Już chodzi już słonko. Już widać.
No widzisz, teraz już widać, chmurka się odsłoniła troszeczkę księżyc, tak?
Robi. Co to było? Co słychać?
No to świerszcze chyba tak słychać. Ładne miasteczko, zadbane. Jest więcej osób, bo widać, że nad morzem otwarte są lokale i one są pełne ludzi. Naprawdę ich jest bardzo dużo. Ale jak się przejeżdżałam dzisiaj po ten gaz przez, no widzisz, przejeżdżam przez miejscowość, to tak samo bardzo dużo budynków. Tu jest pod wynajem. To nie wiem, gdzieś tam może w centrum ktoś mieszka, a tutaj te wszystkie budynki stoją puste. Większość takich jest miast i nieraz potrafią być całe wielkie osiedla puste, żywej, żadnej duszy. Więc jak ja nieraz sama gdzieś tam stanę kamperem, to jestem dosłownie samiutka jak palec. Mimo tego, że <laughs> obok mnie jest mnóstwo budynków, ale wszystko jest pozamykane.
Piesek duży. Taki mały ogon ma piesek.
No, bo piesek miał ucięty ogon, jak był malutki. Idziemy, bo tutaj troszeczkę, mimo tej ilości ludzi, to takie troszeczkę mi się nie podoba, bo wcześniej do nas taka grupa chłopców do kampera podeszła, naokoło obeszła kampera.
Ktoś zrobił zły?
Takie miałam wrażenie, jakby sobie zaznaczali kampery, którym coś w nocy zrobić. I często widzę takie grupki ludzi młodych chodzących. Ja wiem, takie z przyzwyczajenia z Polski, tak kibole idą i coś tam rozrabiają, więc ja też tak się tak może tym kojarzę, ale może to nieprawda, może rzeczywiście oni sobie tylko idą, a ja zaraz już mam taki wielki strach. Ale lepiej dmuchać na zimne. Dzisiaj w sumie, Amelka, dzisiaj się kąpiemy, tak?
Tak.
Wykąpiemy się, prysznic sobie weźmiemy, już koniec z miską i ścierką. Ja po prostu po tej całej podróży Będę troszeczkę miała więcej wiedzy i ktoś, kto buduje kampera, będzie mógł się ze mną skontaktować i podpowiem. Nie będę mówiła, że doradzę albo że złoty środek dla niego znajdę, tylko podpowiem, co warto w kamperze mieć na taką długą podróż, bo długa podróż a krótka podróż to jest całkiem dwie różne rzeczy, bo krótka podróż to wszystko można zaopatrzyć się w Polsce, a w momencie, kiedy się jedzie na długą podróż, to jednak trzeba o wiele więcej.
O, tam jest piesek.
Tak, tu są takie zielone kubełki dla pieska.
Taci śmieci na pies.
Tak, jak się jedzie na długą podróż, tak jak chciałam wcześniej powiedzieć, to jednak więcej trzeba przewidzieć niż na krótką. Więc ja trochę przewidziałam, udało mi się na przykład jak z kuchenką do gotowania, z ogrzewaniem dodatkowym, bo jednak jak widzicie, może się czasami popsuć ogrzewanie i co wtedy? Wracać, jechać, nie mieć ogrzewania. Chociaż tutaj jest na tyle ciepło, że ja nie używam tego mało teraz, kiedy używam to ogrzewanie, ale jednak mogą się okazać dni gorsze. O, tak na przykład jak dzisiaj. Na pewno jak się będziemy kąpać, to włączę ogrzewanie, ponieważ jednak wykąpany człowiek bardziej jest narażony na jakieś przeziębienie, a ja raczej chciałabym uniknąć takich różnych chorób.
Taci roślinki i takie bramę nie ma.
Chociaż jestem na nie przygotowana, bo lekarstwa wzięłam, kupiłam w Polsce podstawowe i zabrałam ze sobą, żeby w razie jakiegoś takiego przeziębienia mieć szybko doraźnie lekarstwa. Ładnie tu, naprawdę zadbane, chociaż tutaj widać zielsko rośnie, to podejrzewam, że prędzej czy później ta działka albo już została sprzedana, albo będzie tutaj budowany na pewno jakiś kolejny budynek, bo nie wierzę w to, że to będzie stało puste.
Nie ma tu trawę, nie. O!
Jak jest ładnie oświetlone, a córka tutaj chce, żebym zobaczyła tą tablicę, którą ja już wcześniej widziałam. Tak wygląda tablica przed wjazdem na ten parking.
Nie wolno to, nie wolno parkować i nie wolno...
Będę w Polsce, to sobie przetłumaczę. No chyba że ktoś jest chętny mi przetłumaczyć, co tu w ogóle jest napisane. Jedynie z tych obrazków wynika. Przyczepy nie, namioty nie.
Kamperów nie ma, więc kampery mogą z tego wynikać, ale nie wiem, co jest napisane. Jak ktoś ma ochotę, to proszę mi ten napis przetłumaczyć na polski. W Google tłumaczę. Ja mam bardzo mało internetu, oszczędzam go, bo jednak, jak sami słyszeliście, jest drogi.
Mogę puci?
Tak, jest drogi, więc raczej takie rzeczy sobie robię zdjęcia, później wrócę do Polski i będę po prostu sobie tłumaczyć, chyba że ktoś jest na tyle życzliwy z moich widzów i mi to przetłumaczy.
Masz. Masz.
Byłabym wdzięczna. Ale jest ładnie naprawdę, tam te lokale czyściutkie, zadbane. O, jaki piękny teraz księżyc. Jednak patrzę w kamerkę, to jednak jest takie zamazane. A tak jak ja to oglądam, to pięknie się w morzu odbija. O. Wracamy i do codzienności, czyli grzanie kamperka, grzanie wody, kąpiel, później sprzątanie po tej kąpieli. Mała powierzchnia, jest trochę ciasno. Nie dla wszystkich to się nadaje, bo rzeczywiście czasami można dostać jakiejś klaustrofobii w kamperze, bo jest jednak każda osoba, która chce przejść, wszystkie muszą osoby się usunąć, przesunąć, żeby ktoś chciał przejść.
Idziemy na tutaj. Zobaczcie. Mamy to myje się.
Chodź. Jak myję solary?
To się tak.
Mopa i wchodzimy na dach.
Widzicie, mi mama idzie. Na końcu. Na tutaj. Idzie na dach. Widzicie? Dobrze, mama już. Już papa, mamo, zmachaj.
Koniecznie chcę pokazać, co potrafi. Jeszcze raz.
No, rączki tak zrób. I lepiej się idzie, no właśnie. Lepiej równowagę złapać. No i brawo.
I co? Udało się?
No, super. Ciepło się robi, to tak motorówki, żaglówki, a nawet na plaży konie są.
To starczy?
Co, koń?
To koniec taki starczy.
Tańczy konik?
Co?
Konik tańczy?
Jesteśmy tutaj. Patrzcie, Japienka.
Jesteśmy na peryferiach San Pedro.
Tu i pani jest tutaj. Mówimy na Ola. To jest takie dobre. Ola. Jesteśmy ludzi. To fajnie. Jest tati, może mama jest tam. Robi. Widzicie?
A, hej.
Tati robimy.
Otwórz, Amelka, trochę okno.
Będziemy uczyć się. Będziemy się uczyć na... Teraz robimy na taci na lizaki. Widzicie? Teraz na co robimy. Widzicie?
Zjedź trzecim zjazdem.
Gdzieś cię hamolo wygląda.
W centrum jakby San Pedro, tak. Znaczy nie, może jeszcze nie aż tak do końca. Zobaczymy. Idziemy poobserwować ptaki. Tylko którędy mamy iść? Nabyłaś to którędy? To tamtędy, tak? Idziemy? No. Zobaczymy, jakieś ptactwo tu jest. Zobaczymy, co nakręcę. No nic ciekawego, teraz żadnych zamków. Coś tam Mamela mówi, że jakaś tablica zamku była. Ale ja nie widziałam. Nie widzę też w tych górach, chociaż może tam w oddali są góry. To może coś tam jest. A na razie to jest tutaj. A tu jest ścieżka. Aha. Idę tak jak córka mi mówi. Ścieżka po błocie. A to mogliśmy iść tamtędy. To błoto jest. Wszystko zaraz będziemy mieli ubłocone w kamperze. Zobaczymy. Aha, czyli wróciliśmy na tą ścieżkę pierwotną. Czyli mogliśmy, o ile to nazwać można ścieżką. Aha, to taka rzeka. Tutaj woda z tej rzeki wypływa letko. Takie bagienko tworzy. W ogóle tutaj przy brzegu całe te morze jest brudne. Ładnie wypływa. Żeby trochę większa i dłuższa, to już kajaczek tylko.
Kajaka?
No i byśmy popływali, co nie? Którego oczywiście nie ma.
Ale nie... Ale patrz, jak tutaj on tak leci tu i tam.
No i proszę, jakieś ptaszki sobie są. Nie za bardzo widzę, ale na pewno jakieś morskie. Kto by powiedział, czy tym ptakom cokolwiek przeszkadza? Stoję w sumie za mną 5 metrów jest droga, a one sobie tam żerują i wcale im nie przeszkadza to, że my się tutaj kręcimy. Więc ptaki sobie poradzą. Nie ma z tym problemu.